Cześć, tutaj Tomek Kopyra, czyli Kopyr. Kontynuujemy, znaczy kontynuuję temat drożdży piwowarskich, dlatego że w poprzednim odcinku nawet się nie pożegnałem, dlatego że mi po prostu padła bateria w, <laughs> w aparacie, wobec czego przerwałem troszkę bez, bez pożegnania. Pokazywałem Wam drożdże Safale i Safbrew, czyli S zero cztery W B zero sześć. Tutaj mam jeszcze Saflagery S dwadzieścia trzy, to są drożdże, drożdże dolnej fermentacji, przy czym nie tak popularnej W trzydzieści cztery siedemdziesiąt. Zapomniałem powiedzieć o tym, że drożdże dolnej fermentacji nazywają się Saccharomyces pastorianus, na cześć Pastera właśnie, który odkrył drożdże. One na początku obowiązującą nazwą było Saccharomyces carlsbergensis, dlatego że Carlsberg e, przypisywał sobie e, wynalezienie tych drożdży, no i jakoś tam tak zamieszali, <laughs> że, że w literaturze to się przyjęło, no ale że prawda, teraz wszyscy są wrażliwi na kryptoreklamę, wobec czego tą nazwę e, zmieniono. Przez jakiś czas pojawiała się nazwa Saccharomyces uvarum, czyli chyba uvarum to są prawdziwe. No a koniec końców stanęło na Saccharomyces pastorianus. E, mam nadzieję, że tutaj nic nie przekręcam. Jak e, coś przekręcam, to mam nadzieję, że mnie poprawicie. E, no i co tutaj jeszcze można ciekawego powiedzieć? E, w zasadzie powiedziałem o dwóch e, tych najpopularniejszych odmianach drożdży, czyli górna fermentacja, dolna fermentacja. Natomiast warto by było chociaż e, słówkiem wspomnieć na temat czegoś takiego, co się nazywa fermentacja spontaniczna. E, to jest e, taka sytuacja, kiedy robio-, robione jest piwo, do którego nie są dodawane drożdże. W tym piwie specjalizuje się Belgia, w okolice Brukseli. Tam wytwarzane jest piwo fermentacji spontanicznej, tak zwany lambik. I to polega na tym, że jest warzone piwo, jest to piwo chłodzone i drożdże są łapane tak jakby z powietrza. Co się okazuje? Okazuje się, że, bo w ogóle drożdże nas y, otaczają. Bardzo dużo drożdży jest na skórkach owoców. Na przykład jeżeli byśmy chcieli zrobić wino tak e, zupełnie e, ortodoksyjnie, to to wygląda tak, że zbieramy winogrona, miażdżymy je i koniec. Nie dodaje się wody, nie dodaje się cukru, e, nie dodaje się drożdży. Drożdże powinny być na skórkach owoców i one po prostu zaczynają sobie fermentację. Także sami widzicie, że zrobić wino to żadna filozofia. Nic tam nie zależy od winiarza, jedynie to, żeby wyhodował dobre winogrona, w odpowiednim czasie je zebrał i, prawda, zapoczątkował fermentację. Natomiast w piwowarstwie wszystko zależy od piwowara. Znaczy zależy coś tam od surowców, no nie da się ukryć, że jeżeli jęczmień będzie danego roku słaby, no to jest kiepsko. Tylko że tutaj też można się ratować, bo można mieszać jęczmień, nie wiem, z tego regionu, gdzie był słaby, z tym regionem, gdzie był dobry. No, mamy globalizację i, yy, i, i yy, nie jest tak, że wszędzie będzie kiepski, kie, kiepskie zbiory będą, tak? Natomiast w przypadku wina to jest tak, że albo ma się dobry rok i, i dobrą winnicę, albo się nie ma. No i w Polsce na przykład nigdy nie zrobimy wina światowej klasy, bo po prostu nie mamy do tego warunków geograficznych. Natomiast piwo światowej klasy jak najbardziej możemy wyprodukować, bo mamy dostęp do wszystkich surowców. No i nie mamy dostępu do tego, czy przynajmniej tak głosi propaganda, propaganda Lambika, że nie mamy dostępu do wspaniałych drożdży, które unoszą się w dolinie, tam właśnie w Brukseli, na terenie kilku kilometrów czy kilkunastu kilometrów kwadratowych. Tylko w tym jednym miejscu na świecie są takie drożdże, które unoszą się w powietrzu, które jak zaszczepią brzeczkę, to powstanie prawdziwy lambik. Generalnie ziarno prawdy w tym jest, to znaczy prawda jest taka, że w Polsce generalnie bardziej się unoszą zarodniki pleśni niż e, drożdży, ale też nie jest to do końca prawda, bo Polacy e, czy polscy piwowarzy domowi robili eksperymenty z e, drożdżami łapanymi z powietrza. Miałem okazję pić takie piwo e, autorstwa Jacka Materskiego, czyli jednego z twórców Artezana, browaru Artezan, które było właśnie w ten sposób powstało, że brzeczka została wystawiona na, na powietrze i została zaszczepiona, zaczęła się fermentacja bez dodawania drożdży. I teraz co jest ciekawe? Ciekawe jest to, że tego lambika robi się tylko w sezonie jesienno-zimowym. Czyli w lecie, kiedy tych drożdży i tego wszystkiego w ogóle jest pełno w powietrzu, oni mają martwy sezon. Oni warzą właśnie od października do, tam, do marca. Dlaczego? Dlatego, że wtedy w powietrzu jest mniej tego wszystkiego, mniej tych drobnoustrojów, mniej zarodników pleśni, mniej bakterii, mniej muszek owocówek. No i właśnie unoszą się te szczepy drożdży, One mają swoje nazwy. Jeden to jest Bruxellensis, coś tam, a drugi jest Lambicus. No i w każdym bądź razie rzekomo te, te szczepy drożdży są dostępne, znaczy występują tylko na tym regionie Belgii, w okolicach Brukseli. Ale ponieważ, prawda, mamy już rozwiniętą mikrobiologię i tak dalej, i tak dalej, wobec czego wyizolowano te szczepy drożdży i piwowar domowy może sobie zakupić takie drożdże, takie szczepy drożdży, które powstały z wyizolowania tych szczepów właśnie charakterystycznych dla okolic Brukseli. Można w domu zrobić lambika, można w domu zrobić, bo lambik jest takim, taką bazą, z której powstają potem kriki, geze, powstają, faro powstaje i tak dalej, i tak dalej. Tak więc piwo, które u swojej, jakby u początków ma tą właśnie fermentację spontaniczną, można uwarzyć, o, o, znaczy przefermentować tak, żeby mieć ten sam profil, natomiast, em, natomiast o innym, em, znaczy nie w ten sposób, nie, nie łapiąc tych drożdży z powietrza, tylko już w tradycyjny sposób zadając po prostu drożdże w takiej czy innej formie. No to one są zwykle płynne. E, o czym jeszcze można o drożdżach wspomnieć? W fermentacji prawidłowej yy, główną rolę grają drożdże i w zasadzie wszystko inne jest niepożądane. Niepożądane są wszelkie właśnie dzikie drożdże, yy, niepożądane są bakterie, natomiast są od tej reguły wyjątki. Jest na przykład piwo yy, Berliner Weisse, w którym oprócz drożdży e, zachodzi fermentacja mleko, mlekowa e, bakterii Lactobacillus, e, dokładnie tych samych, które są w kefirach, w jogurtach i, i prawda, w tych wszystkich probiotycznych preparatach. Oprócz tego jeszcze mamy taki szczep drożdży, mm, bardzo charakterystyczny. To są tak zwane dzikie drożdże, ale one jednak nie są takie dzikie, że są dzikie, tylko już są trochę poznane. One się nazywają Brettanomyces. Drożdże Brettanomyces charakteryzują się tym, że one fermentują bardzo powoli, ale bardzo głęboko. To znaczy, że to trwa nawet rok fermentacja, ale one są w stanie zjeść różne takie rzeczy, których nie ruszają szczepy szlachetne. Te drożdże, no jest teraz na nie szał. Tak jak zrobiła się moda na, na chmielenie mocne, tak się zrobiła moda na drożdże, Anglosasi pieszczotliwie je nazywają Brett. No i jest na to, jest na to moda za, grani- za oceanem. Piwem, w którym były używane i które miało taki charakterystyczny profil smakowy, był Orval na przykład, bo oni teraz już chyba zmniejszyli ilość tych, czy nawet zrezygnowali z używania tego szczepu w Orwalu. Natomiast czym ten szczep się charakteryzuje, to jest ta mityczna, e, mityczny aromat końskiej derki, czyli taki aromat e, stajni, aromat e, konia. To nie jest nieprzyjemny aromat, <laughs> ale, ale nie jest spotykany często w piwie. E, No i kolejną rzeczą są jeszcze takie szczepy właśnie dzikie, które się charakteryzują już typowo kwaśnym piwem, bo Brettanomyces wbrew pozorom nie jest kwaśne. Ono jest takie inne i właśnie są te aromaty takie dzikie, takiej wsi, takiej, e, takiej właśnie tego, tego konia. Natomiast to nie jest kwach, to nie jest kwaśne piwo bardzo. Natomiast są e, piwa właśnie Oud Bruin e, czy, czy Flemish Red Ale, które są kwaśne. Tam z kolei te kwaśne szczepy pochodzą z tego, że piwo wlewane jest do beczek po starych, które były używane do fermentacji win i szczepy, które tam już się wytworzyły na tych, tych, zaczynają fermentować też w, w tym piwie. No, ja nie jestem jakimś wielkim miłośnikiem kwaśnych piw, najbardziej chyba lubię właśnie Berlinera. On jest bardzo taki orzeźwiający na lato. Tak więc gro produkcji to jest tak jak ze wszystkim, czyli jeden szczep drożdży dominuje na całym świecie. Ale bogactwo tego, co jest w ogóle używane, czy co może być używane, czy co może budować profil aromatyczny piwa w trakcie fermentacji, jest, no jest niebywałe. I, i tutaj się odkrywa rzeczywiście, tak jak Amerykanie odkryli właśnie te bread, bread ale, tak jak odkryli te sour beer, czyli te kwaśne piwa, tak jeszcze naprawdę podejrzewam, że wiele rzeczy przed nami. Robi się eksperymenty z jakimś wybudzaniem drożdży z jakichś butelek wyłowionych gdzieś tam ze statków, które zatonęły sto dwieście lat temu. Robi się eksperymenty z odbudo-, wybudzaniem czy jakichś drożdży z jakichś tam egipskich dzbanów, które gdzieś tam znaleziono w piramidach, no bo skoro drożdże można zasuszyć do takiej postaci, to dlaczego same się nie mogły zasuszyć? Mogły się zasusz-, za-, <laughs> zasuszyć. I, i, e, i naprawdę jeszcze wiele, wiele tutaj ciekawostek nas czeka, ale to, co już jest dostępne, to powoduje, że można tyle rzeczy, y, zrobić, y, mm, jeżeli chodzi ciekawych, jeżeli chodzi o piwo, że naprawdę nie zabraknie nam przez wiele, wiele lat, e, pomysłów na to, co można jeszcze z piwem, e, zrobić ciekawego. I naprawdę, e, wrócę jeszcze tutaj do tego wątku, wino się może schować.
Bo bogactwo tego, jak, e, jak wielkie możliwości daje produkcja piwa, warzenie piwa, fermentacja piwa, no są po prostu nieograniczone. E, mam nadzieję, że Was nie zanudziłem, bo znowu chciałem to zrobić w jednym odcinku. Koniec końców się okazało, że wyszły dwa odcinki. Mam nadzieję, że jest to dla Was ciekawe. E, I że też nie, nie, no jakoś przełkniecie ten chaos lekki, dygresja do dygresji. Tak czy owak, na tym kończymy etap surowców piwowarskich. Mógłbym jeszcze zrobić jakiś um, odcinek taki inne surowce piwowarskie, ale szczerze mówiąc chyba nie ma sensu. To już przy poszczególnych stylach piwa, których będzie to dotyczyło, to wtedy postaram się opowiedzieć też o surowcach typowych dla danego stylu. W następnych jeszcze trzech odcinkach chciałbym się zająć technologią, czyli tym, jak wygląda, o co chodzi w zacieraniu, o co chodzi w gotowaniu i o co chodzi w fermentacji. To są trzy takie e, najważniejsze etapy, moim zdaniem, e, piwa, o których warto wiedzieć. No a potem zajmiemy się już poszczególnymi stylami. Chciałbym zacząć od y, najbardziej popularnego, czyli od Pilsa, który wbrew pozorom wcale taki popularny nie jest, szczególnie w Polsce. No i to jest tyle. Myślę, że, że będzie ciekawie, że jeszcze wiele rzeczy tutaj ciekawych się dowiecie. Zapraszam na następne odcinki. Postaram się utrzymywać tempo publikacji. Wasze zdrowie i do zobaczenia.